Subiektywny przegląd prasy, Sebastian Ignaciuk i kolejne wydarzenia i w zasadzie artykuły z tego tygodnia.
Tomasz Gławski.
Na początek Podlasie dwadzieścia cztery i zatrzymanie dwóch mężczyzn ściganych europejskim nakazem aresztowania. Dwóch panów z powiatu łukowskiego, którzy mieli jakieś tam zarzuty w przeszłości, zostało zatrzymanych w minionym tygodniu. To tyle, to, to, to w zasadzie no, zatrzymali, to po co drążyć temat. I drugi artykuł, również Podlasie dwadzieścia cztery, prokurator w zakładzie mięsnym. Nie powiedziano, w którym zakładzie mięsnym, natomiast powiedziane jest, że ten zakład mięsny jest z terenu powiatu łukowskiego. Prokuratura rejonowa w Łukowie sprawdza, czy w jednym z zakładów mięsnych na terenie powiatu łukowskiego doszło do uboju zwierząt niezgodnego z prawem. Jak informuje Jolanta Niewęgłowska, prokurator rejonowy, sprawdzane jest, czy miał tam miejsce ubój bez ogłuszania. Zwierzęta cierpiały pewnie, no i jest sprawa w toku.
Ja mam Echo Katolickie i temat z ostatniej sesji Rady Miasta. Likwidują i otwierają. Sprawa dotyczy przedszkoli miejskich w Łukowie. Jedno przedszkole zostało zamknięte, dzieci będą przeniesione do nowego, pięknego budynku. I pojawił się też temat pozyskiwania w obliczu niżu demograficznego dzieci z okolicznej gminy. Pani Urszula Bancerz, przewodnicząca, pyta Radę, czy jest sens generalnie pobierać, tak?
Mhm.
Szukać dzieci, pozyskiwać z gmin. I burmistrz Łukowa Dariusz Szóstek ripostuje, że miasto nie ma w tym żadnego interesu, ponieważ musiałoby do tego dopłacać za koszt każdego dzieciaka.
No, no, chyba żeby gmina sobie zapłaciła. To może jakiś tam byłaby, byłby sens tego.
No, to wtedy tak. Krótki, ale ciekawy artykuł o przedszkolach na sesji Wioleta Ekielska. Wioletta.
Kolejny artykuł, również Podlasie dwadzieścia cztery. Noc sów będzie, Sebastian, piątego.
S U V, tych samochodów?
Piąt, sów, sów, nie, takiego zwierzęcia, ptaków.
Ptaków.
Noc ptaków sów. piątego, szóstego kwietnia. No, noc, tak jak nazwa wskazuje, <laughs> wieczór, tak, piątego, szóstego kwietnia w rezerwacie Jata Cezary Pióro i Wojciech, Wojciech Okliński zapraszają na spotkanie edukacyjne, gdzie będzie można sobie pooglądać zdjęcia y, tychże sów, a również gdzie będzie można takich sów wypatrywać i gdzie będzie można sobie kiełbachę y, zjeść.
Między piątym a szóstym. To chyba ta kiełbacha tam jest najważniejsza.
Informacje, plakat, no, też fajna sprawa. Y, coś tam się będzie działo, kiedy się będzie działo, w którym miejscu, to można sobie wszystko poczytać na Podlasiu dwadzieścia cztery.
Wspólnota Łukowska, lekarz nocą zniżek nie widzi. Sprawa z Wojcieszkowa, jedna z mieszkanek napisała list do wspólnoty. Jest zbulwersowana sprawą, że lekarze nie przepisują recept z pełnymi zniżkami, które należą się człowiekowi. Tak po prostu. Gdzie jest problem? W zasadzie nikt nie wie, gdzie jest problem. Ci, którzy znają prawo i wiedzą, co im się należy, mówią lekarzowi, żeby wypisał z pełną zniżką, a ci, którzy nie, no lekarz nie wyjdzie z inicjatywą, no i nie otrzymają takich zniżek.
Mhm.
Sytuacja już się po, pojawiała wielokrotnie. Była interwencja u Mariusza Furlepy, dyrektora do spraw lecznictwa w szpitala w Łukowie. I pan Mariusz mówi, że zgłaszano już do mnie tę sprawę, rozmawiałem z lekarzem, którego ten problem dotyczył. Czyli wniosek taki, że jeden miał dyżury nocą i no nie zobaczy po prostu tych zniżek zgodnie z tytułem artykułu.
Mhm.
Dyrektor Furlepa zobligował wszystkich lekarzy w formie mailowej, czyli wysłał maila, żeby stosowali się do wszystkich wytycznych N F Z u oraz szpitala. Tak więc, ale idzie opornie, ja pier...
Podobną mocną aferę opisuje również Tygodnik Siedlecki. Afera seksualna w szkole. Temat dotyczy Jeleńca w gminie Stanin. I od dawna tam bulwersuje sprawa postępowania dyrektora tamtejszego zespołu szkół Henryka Pałuckiego. Dyrektor jakiś czas temu zwolnił z pracy nauczycielkę występującą do Lubelskiego Kolegium Oświaty w obronie uczennicy molestowanej przez jednego z jej kolegów. Pikanterii dodaje yy, fakt, że przykre te wydarzenia miały miejsce na zajęciach, które z młodzieżą gimnazjalną miał prowadzić dyrektor szkoły.
Mhm.
I w zasadzie tyle powiem. Zachęcę wszystkich do przeczytania tego artykułu. Powiem tylko w zasadzie, że była telewizja ogólnopolska, która nagrała tam pewien materiał, chcąc wyjaśnić całą sprawę. Sprawa jest żywo komentowana przez internautów, co zresztą widać tutaj na stronie internetowej Tygodnika Siedleckiego. Patologia, powodzenia, haha. No i tam, no skrajne są opinie, tak, bo jedne bronią dyrektora, jedne bronią mm, nauczycielkę, a w sumie cierpią dzieci.
Czyli jest mega skrajne. Ja kończę ripostą. Kto jest mistrzem ciętej riposty w Łukowie?
Dobra. Burmistrz.
Burmistrz.
Strzelałem.
Artykuł opłaty za śmieci nie będą niższe. Jeden z radnych, Andrzej Skwarek, zapytał podczas ostatniej sesji, czy po analizie półrocza odbioru odpadów według nowych zasad jest szansa na obniżenie stawek. No bo tam podobno w gminach niektórych są niższe stawki.
Mhm.
No i dlaczego u nas miałoby nie być? No i riposta burmistrza. Śmieci są takie, ceny za śmieci są takie, jakie powinny być.
Po co drążyć temat?
I tam, dokładnie, tak więc pan Skwarek niech się upamięta i śmieci są. Znaczy się mam za, za tydzień.
Dobra, to w takim razie zapraszamy za tydzień. Na może coś ciekawszego będzie, albo równie takiego mocnego.
Apelujemy do Jana Janusza Jastrzębskiego, żeby napisał jakąś mądrą fraszkę.
O nas.
O nas y, niekoniecznie.
Ponoć jest, bo tylko ich wspólnota nie chciała puścić.
Tak mówią? Nie, tego nie mówimy, bo się ten.
Tak mówią na mieście. To nie. Dobra, dobra. To w takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.